Kto z Was kolekcjonuje porcelanę? No, ja myślałem, że kolekcjonuję, mając kilka talerzyków Rosenthala, filiżanki, jakieś tam talerzyki Miśni, czy tam pięknego Prometeusza Ćmielowa. Ale właśnie sobie znalazłem książeczkę lata temu przywiezioną ze Stanów. To jest kompedium Williama Schaffnera z dziewięćset ósmego roku, potem uzupełnionego przez Fredrika Litchfielda. Ponad trzy tysiące pięćset sygnatur porcelany. No, tylko jak sobie wejdziemy na Polskę, to takie mało znane. Polska, co ciekawe, skomasowana z Rosją. Mamy właściwie Kiebs, Baranówkę, Korzec. Mało znane marki. Nie ma chociażby Ćmielowa. No, nie mówiąc już o Tomaszowie, Wałbrzychu i tak dalej. No ale nieznane, dlatego jak ktoś nie jest wytrawnym kolekcjonerem, to nie zna, bo patrzcie na ceny. No tu są akurat z aukcji, estymacja trzy cztery, filiżanka z rotundą cztery sto trzydzieści. No się nie dziwię, że nie znam Baranówki. No i tutaj creme de la creme, Korzec. No i jak tamte to były tylko oferty, to tutaj jest faktycznie sprzedane dziewiętnaście pięćset. dziewiętnaście pięćset za filiżankę. Kto by pomyślał. Także książeczka tą nie pamiętam, z trzydzieści lat temu przywiozłem ze Stanów. Natomiast znajdziecie ją nadal gdzieś na jakichś eBayach czy na Amazonie około sześć siedem dolarów. Także jak ktoś się interesuje w szczególności brytyjską porcelaną, czy tam chińską, japońską, którą tu mamy na początku, to warto sobie coś takiego nabyć.